Cześć!
Cześć! Witaj na kanale i ja.
Misia?
Ja na chwilę wpadka na kanał Miśki i Tatka. No.
Edzio Fredzio, a dziś jest piątek, czyli Misia gra w Papasa.
Gra w papasa. Ej, dzień dobry.
A dzień dobry, a kto to jest?
Pani żyrafa czy owca?
Owca.
A jaka owca?
Fajna.
Kto to jest, Edzio? Owca czy żyrafa?
Ej, nie no, owca chyba nie, bo owieczka to taka jest milusia, przytulusia, a żyrafa to będzie.
Tak.
Ej, gdzie zmykasz?
Żyrafa, a żyrafa zmykła gdzieś. A gdzie zmykła żyrafa? Tam sobie przygodusi.
Hejo, ale to ja już zmykam, zostawiam was.
Nie, poczekaj, poczekaj, Edzio, a może pozdrowisz dla mi kilku widzów, co?
No, nie wiem, czy chcecie, jak chcecie, to piszcie. He?
Dobra, ale to dzisiaj my zadecydujemy. Mam z nami pozdrawiać widzów?
To!
Tak, to Edzio z nami pozdrawia. To teraz pozdrawiamy.
Naszych widzów!
Edzio, kogo pozdrawiasz?
Pozdrawiam pierwszego, którym był dzisiaj Andrzej Hanysz.
Pozdrawiamy Natalię Kniecich!
Madziej Janczyk.
Ej, Edzio, co ty zrobisz?
Co ty robisz, Edzio?
Chyba wąchasz kamerę.
O, tak się.
Kogo pozdrowisz teraz?
Teraz pozdrawiam super dziewczynę, ale Calineczkę.
Pozdrawiamy Julię 2009.
A masz znowu siapierza.
Pozdrawiamy.
Norpsi.
Pozdrawiamy Natalię Kasperską.
Jak fajne.
Oglądaj nas.
No, Natalia.
Fajowo jest.
Pozdrawiamy Lusia Milusia.
Pozdrawiamy Monikę Gregorczyk.
Super pozdrówka dla Antoniny Rand. Hej.
Pozdrawiamy Oliwię Gocławską.
Pozdrawiamy.
Edzio, ja nie umiem się napatrzeć na ten twój wzrok. Po prostu ty patrzysz jednym okiem na kamerę, drugim na mnie.
To znaczy, że ja wszystko widzę.
No, to no.
Nic mi nie umknie. No, dalej pozdrówka.
Mister WPL.
I na dzisiaj to już tyle pozdrowień, a teraz pozdrowienia na pasku.
Pasku.
A dzisiaj będziemy grać
Tak, dzisiaj gramy w Papaska, a Edzio Fredzio z Nikasa.
Mówi narazka. Bye.
A Edzio, zaśpiewaj coś jeszcze.
Ale co to jest? O pole czy co? Może sobie Ale co zaśpiewać?
No, króciutko, no. Nie wiem, zaśpiewaj coś. Uwaga, nie rób mu konkurencji. No, Edzio śpiewa.
Zaśpiewaj!
Edzio, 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 Edzio.
Redzio, Edzio, Redzio. Na przykład, nie wiem, po.
No. No to Edzio sobie zaśpiewa ze swojego własnego repertuaru, no.
Proszę.
Nad rzeczką opodal krzaczka mieszkała kaczka dziwaczka.
Dobra, na razie, Ezio.
To nara.
Papa. Fajnie zaśpiewał, nie?
Pa! No.
Dobra, a my gramy?
Papasa.
Dzisiaj papas jaki?
Chyba te hamburgery, a w kurczokach jestem już na 4-0.
Tak, burgeria. Na 40 dniu? Matko, ty to daleko jesteś.
Trzeci.
Uwaga, uwaga. Jedziemy. Dobra, to może pomińmy i gramy.
Pa.
O, Micz. Micz. A on już gdzieś był taki brodaty, nie?
Nic. Czwarty dzień.
Czwarty dzień.
To kiepsko.
Bo to na kurczakach jesteś, nie? O. I tym razem będziemy robić hamburgery. A co już...
Potem jest bekonik.
Co? Bekonik jest? Mhm. A co już robiliśmy w ogóle w papasie? Babeczki były.
Szejki, kurczaki, tortilla i tyle.
Szejki. Aha, i teraz piąty papas. Czyli to już piąty tydzień z papasem. Piąty tydzień z papasem. Dobra, co on tam zamówił?
A może ty jeden zrobisz i ja jeden.
Dobra. A gdzie pokazuje, jak się smaży? Właśnie, bo w tamtych wersjach były takie wskaźniki.
<laughs>
Idzie Michasia i Marek.
Idzie chyba Marzenka i Marek.
Ty, a tu jakiś czas pokazuje wysmażenia?
No.
Gdzie tam pokazuje?
A, to musi być albo na 50 na 50.
Tak?
Żeby mieli to gotowe.
Coś tu jest. A skąd ty wiesz, gdzie on nie pokazuje? Aha, jak się naciśnie na tego. Łe, jak się skwarszczy. A jak się go wraca?
Marka ja dam.
A czemu tyle tego smażysz?
To wycierpię, no bo to jest tylko ci chciałam pokazać. Nie, czy coś.
A to jest marnotrawienie jedzenia. No. Dobra. O, ktoś idzie. A tu się jara już.
Nie obsłużę cię.
Papasy.
No, jeszcze chwilkę.
Jeszcze chwilka, skąd wiesz? Ale tu ma 100% chyba wysmażenia po tej jednej stronie.
Bo tu... Patrz. Dobra, przywracamy, do widzenia. No to jeszcze nie się smaży u nas. Obsłużymy cię pani Timie, powiedziała, jakby się z pani jest.
Team. Jak na razie.
Ty i my.
Taki bekonik, nie by się zjadło. Tak.
Albo takie jak w McDonaldzie, że... Albo takie przesuszone.
Ale powiem ci, jak zaczęliśmy w to grać, to razem się jestem głodny. Zjeść mi się tak chciało.
Gram Paula, ono coś tak gadała, jak to grała, no.
Tak? No bo naprawdę, jak kurczaki były, tak jakoś mnie tak nie brało na jedzenie, albo te...
Nie obsłużę cię!
Ale taki hamburger, tak by się zęby zatopiło. Dobra, nie ma się co rozmarzać.
Ja poczekaj, to ma?
Gdzie ty go dałaś? A tu to jakaś waga jest.
Poczekaj, jeszcze! Nie może sobie...
Co tam jest za urządzenie?
To jest dziwne. Co to jest?
I mama. Dobra, może być.
Aha, czy tu jest 50... Ja tego nie jarzę. 57% wysmażenia? To jest jakaś trudniejsza wersja. Nie?
Wolałabym, żeby pizzę.
A jest w ogóle?
Tak, a to jest ten, to samo co babeczki miało tą nazwę.
Aha, czyli to go. Nie, nie to go. Tak, a to jest HD.
Oho!
HD. A co to w ogóle znaczy to HD, to ja nie wiem.
Jest, dobra.
Ty wiesz, co znaczy HD?
Nie.
No też nie wiem. To napiszę w komentarzach, co znaczy HD przy tej grze.
O nie.
O, przyszła jakaś kobitka. Nie obsłużysz jej? A dlaczego?
Bo nie.
Pierwszy hamburger i uwaga, uwaga. No nieźle, ty.
2%.
95 punktów zdobyłaś. Ja potem też sobie jedną kanapkę zrobię, dobra?
To ja ci nie włożę mięsa. Ty dwa, dobra?
Nie jedną. Ale ej, o co biega?
Dwa.
Czemu ja już mam robić? Dobra, to dokończ to.
9, 50.
Ale nie rozumiem, o co tu chodzi z tymi procentami. Ale to już chyba nie?
Nie, bo mieć 50 na 50.
Ale tu nie... Aha. I ma być 50 na 50, tak?
No.
I wtedy jest idealnie.
Trudno już to wezmę.
Ale tu nie ma 50 na 50 teraz.
Sorry.
A robisz też podwójnego hamburgera tu?
Nie.
Tylko pojedynczy? A nie można nałożyć? Można.
Chłopie, ale tu... Człowiek, ty zrobisz dwa. Dobra hamburgery, no proszę.
No dobra. I bułeczka. A sosu nie?
Nie.
Dziwny hamburger bez sosu.
Kapiszy.
Uwaga. Czaki. No też ładnie. Jeszcze więcej niż tamten.
Ale wiecie co, bo u mnie jakiś tam Tony ma już medal.
A pamiętasz, jak w kurczakach dostałeś tego? Medal od jakiegoś szeryfa.
Jaki szeryf, to był policjant Hank, mój kochany.
Aha, hak. Hak?
Hank!
A Hank. Hank. Hank tank. Ale tu fajnie ketchup się nakłada. Właśnie, bo w kurczakach to ten ketchup, czy to tam było takie tak dziwne te sosy jakoś leciały.
Ej, a może jeszcze kiedyś zagramy też w tego kurczoki?
Nie wiem, ale ja bym zagrał coś innego. Uwaga.
Kurczak.
No, powiem ci, że robienie hamburgerów ci nieźle wychodzi. Teraz mogę ja?
Teraz proszę tutaj obsłuż tych.
Teraz ty kobietę?
Nie, tych wszystkich dwóch.
O matko. Dobra, bułka.
Bułeczka.
Trzeba na to bardzo uważać. Musi być 50 na 50.
O matko, on podwójnego bierze.
No. I musisz za mięseczko.
I sosów ile bierze, jaki wymagający.
Ja się kiedyś tak pomyliłam, że aż mi dał 0%.
Dobra, a ta już ma taką minę, o, ona jak zwykle jest średnio zadowolniona. Ona już się drze. Nie? Ona zawsze ma taką minę, ta Queen.
K U
Queen.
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 Naprawdę, to oni.
Łomatko, ile ta tego tam wybrała. Za chwilę braknie jej tego, listy. Dobra.
Proszę, paniecko.
<clears throat> Dobra.
Mięsecka. Kładziesz.
Kładę, czyli tak, ja w sumie 3 mięsa kładę. Raz, dwa, trzy.
2, 3.
Dobra, się cisną.
Szkoda, że nie można tych nie.
Ty, ale chwila. Aha. I co, jak nacisnę? Nie.
Nie, musi być 50 na 50.
Tak? A jak się to odwraca potem?
Patrz, będzie to mięso.
Znowu wywaliłaś.
Tak na pokaz ci chciałam pokazać.
Aha, na pokaz. Na pokaz wywalony hamburger. A już chyba nikt nie przyjdzie, nie?
Nie, bo jestem...
Zamknięte już jest?
Tak, tak.
Aha.
Czyli...
Ale zobacz, jak ona jest ten, nerwowa. Może ją pierwszą obsłużę, co?
No nie wiem, ja...
Bo on wygląda mi na takiego, zobacz, zadowolonego. A z nią jest nieco gorzej. Bo ona już ma taką minę. Ale wiesz co, ona mi kogoś przypomina.
Oni takie...
Chyba ciebie. Takie...
A to ciebie jak ty idziesz do szkoły, słuchasz sobie piosenki.
Tak. No, słucham radia. Teraz ja jak chodzę. Ej, bo mi się zjarały moje hamburgery. Już jest?
To przewrócaj.
Dobra. Ten już też jest?
No, ten też.
No bo w sumie ten sam czasie był. Dobra. I teraz będzie 50 na 50 będą gotowe, tak?
No, to musisz patrzeć.
Ale chwila, mogę jedną rzecz zobaczyć? Tak, aha, wszystkie tak samo są. Dobra. Ej! Aha, ja myślałem, że to się skasowało. O nie, ona sobie poczeka, sorry.
Marek, to ci braknie. To na patrz, jaką będzie miała minę.
Tak jak ty po prostu.
Patrz.
Dobra, ciśniemy z tymi hamburgerami.
Ile jest?
Ej, dobra, dobra. Jeszcze trochę.
Ale lepiej sobie kopię, patrz.
Dobra, jak ten będzie gotowy, to za chwilę będzie ten, a potem ten. A gdzie potem się daje? Tu?
Tak.
Tu się odkłada?
Tak.
Czy tu?
Tu. Tu.
Ja do Hasioka, dzięki.
<laughs>
No, ty dobra jesteś. A może i damy surowe mięcho? Ty damy jej surowe mięso?
Tak!
Nie, będzie miała schiza.
Nie no proszę.
Jasne, ja po prostu będę miał potem mniej punktów niż ty.
Proszę. Proszę, proszę.
Nie, ona, dobra, nie, jemu jest dobre. Bo i tak coś schrzani, na pewno.
Proszę, oceniam sobie.
Uwaga, jeszcze chwila. Ej, ej, zostaw, zostaw.
Ej, no ale zostaw, naprawdę, ty jesteś jakaś nadpobudliwa, ja widzę. Ja potem będę miał schrzanione, a ty miałeś wszystko na 92 punkty.
Jakie 90?
No 92 miałaś. Uwaga, cisza, uwaga. Cyk. No, jest. Orzesz mordę jeża. I uwaga, cyk. I uwaga, cyk. Proszę, jak pięknie zrobione. Dobra. Budujemy.
To ty jest kolejny dzień, no proszę.
Nie, nie.
No
Bułeczka, ale czemu tu jest góra? Ej.
nie masz tu.
Aha. Dobra. Czyli tak, dla niego bułka, mięsko,
Mięsko, ketchup,
keczupik. Ale ej. Mięsko, musztardka. Dobra.
tam i bułeczka.
I bułeczka. I cyk.
O, krzywiutko, pani.
Orzesz mordy jak krzywo.
Proszę teraz sam zrobić. Siali.
Porażka. To było do przewidzenia. Ja nawet nie muszę podać surowego mięsa, żeby było kiepsko.
To zrobi surowe mięso, żeby.
Dobra, nie, jej robimy teraz. A ta już będzie miała nerwa, dobra. Ej, stop, stop, stop.
Zobaczcie teraz.
Ej, stop, stop, stop. Dobra, bułeczka, majonezik.
So, to jest dla nas.
Jak to nie? Majonezik, mięsko, serek. Ej, orzesz, idzie go poprawić?
Syr.
Ale czegoś nie że. Aha, już stygnie powoli.
Syr.
O, ty w mordę. O, jest dobrze.
Cebul.
Cebula.
Oczywiście to jest jego kochaniutka cebulka.
Tak, ciemna, czy jaka to tam jest? Czerwona.
Stygnie to mięso.
Sałata. Lubi też cebulę, też lubię cebulę. No i bułeczka.
Nie nienawidzę cebuli.
Nie lubisz?
Wolę już. Ja kocham.
Uwaga. I uwaga, uwaga. To było do przewidzenia. Chyba średnio... Ojej, zero. Ona jest zawsze zadowolona kobieta. Dobra. Tu jeszcze jakaś gra jest na koniec, nie? To zagramy w grę i kończymy, nie?
No i zobaczymy.
Cio, ale podsumowanie dnia. 85, no dobrze, że ty grałaś.
Mamy czwarty etap.
Jest, to dzięki mnie.
Dzięki mnie! A patrz.
Dobra, gramy jakąś grę tutaj? Jeszcze?
Tylko nie ta kupię. Uuu! Moja ulubiona gra.
Co trzeba zrobić?
Trzeba jej wybrać te hamburgery, które one lubią, no. Ty, ja
A skądś to wiedziała?
nie wiem.
Aha. Ale stop, teraz ja. Mogę ja? Ej.
Tylko
A, to jest nie fair.
ty następną, dobra.
Ale jak następną? Nie ma następnej gry, bo potem...
Jest, bo masz dwa bilety, to się różni, chłopie.
Aha. Sorry.
To się nauczę.
To jest jakaś ściema ewidentnie. Fajnie, że ty trafiasz na wszystkie hamburgery, co oni wiedzą, co lubią. A za chwilę przyjdzie Edmundzica.
Teraz proszę ty. A co ja wygrałam?
Aha, ja myślę...
O, jakiś tam...
Rower.
Ja piesone.
Tak. Dobra, play.
Play. Myślisz
I będzie Edmundzica, nie? Uwaga.
takie one lubią.
Jest. A to jest jakaś ściema, nie? Bo ja tak nie wiem, skąd biorę tego. No to powiedzmy, że ten lubi tego. To nie jest ściema.
Ty ja.
Nie, teraz ja. Sorry, ty masz kolejną grę. Ej. Ale czemu jest tak? O, w mordę, no.
Tylko nie sama marła.
No skąd wiedziałeś, że on to lubi? Ale tej nie ma, kobitki. Tej ostatniej. No to już była na początku.
Marek, podać chyba, co?
A to jest facet, matko, a ja mówię kobieta. O, to jest. Ta była na początku. Nie. Tak? Dobra, koniec.
To w dzisiejszym odcinku to już tyle. Jak się wam filmik podobał, to zaraz
Łapki w górę.
pamiętajcie, żeby kanał subskrybować, no i nie zapomnijcie o dzwoneczku przy subskrypcji.
No i napiszcie też jakiś komentarz.
No i no i może ej, bo ja nie wiem, jak się ona nazywa.
Tak? To tym razem ostatnią środę powiedzieliśmy, jak się nazywa nasza sówka.
A teraz jak ta
A teraz jak się będzie, jaka owieczka, ty, żyrafa. Jakie proponujecie imię dla naszej... No co gdzie ty do nosa i patrzysz, ty? Tu hamburgera, tu do nosa. Jakie imię byście proponowali do naszej żyrafy?
Ja bym proponowała Puśka.
A ja Łatka. A wiesz czemu Łatka? Bo ma łatki.
Co? No zielony palec tuszu, panie. No, tuszu palec. Dobra, to co, kończymy?
Tak.
To postać roboczą łatkę. Tak jest. To co? Widzimy się już jutro, w sobotę.
O, jutro jest sobota, przecież jutro jest niedziela.
No. A niedziela, jeśli piątek, a jutro, a w piątek, dobra.
A!
To widzimy się w sobotę, to na razie.
To na razie, pa!